W poprzednim odcinku. To jest naprawdę prawda na temat mojej ciotki? Tak mi się daje, Maja. Nie ma żadnego innego, innej możliwości, aby inni mogła zabić doktora Greya. I bazując na okolicznościach, nie masz też innej osoby niż tylko twoja, twoja ciotka, Morgan. Tak, to jest okropne. Dlaczego? Dlaczego moja ciotka... Wszystko idzie tak, jak podejrzewaliśmy, panie Phoenixie Wright. A! Pa, panna Von Karma! Czy dlaczego ty to robisz? Dlaczego ty starasz się zrewanżować na Nicku? Nick nie zrobił niczego złego, yy, nie ma żadnego powiązania z tym, co się stało twojemu ojcu. Nie masz, nie masz innej rzeczy, o którą powinnaś się martwić? Tak jakby powiedzmy twoja własna sytuacja. Eee. Patrzysz na mnie z góry, nawet pomimo tego, że jesteśmy w tym samym, mamy ten sam wiek. Czy już skończyłaś? Czy chcesz jeszcze sprawić, żebym tonął w bólu i płakał? Jeszcze nie. Moim mm, punktem jest to, aby cię pokonać i pozwolić, aby cały świat widział twoją porażkę. Nawet jeżeli ty to zrobisz, wciąż nie w, y, sprawisz, że twój ojciec wróci. Hmm. Co tam? Tak czy inaczej. Uda, zobaczymy, jaka wyjdzie z tego konkluzja. I wtedy będziesz wiedział, kto jest prawdziwym wygranym. Oczywiście ty, panie Phoenix Wright. Mógł któż by inny. Ostateczna rozrywka się zaczyna. A więc on same rozprawę, panie Wright. Tak, Wysoki sądzie. Czy możesz dowieść, że inni nie ma motyw? Tak, wierzę, że mogę. Żartowałem! Inni mini i doktor Grey mają jeden punkt powiązania. To wszystko jest z powodu tego wypadku z rok temu. Motyw, to jest motyw, którego właśnie potrzebuję. Panno Mini, proszę zeznawać dla sądu na temat wypadku samochodowego ostatniego roku. He? Ja myślałam, że tak jakby ty chciałeś, abym tak jakby zapytać mnie o mój tak jakby motyw. Ja tak jakby nie widzę żadnego punktu, wy tak jakby przyprowadza w patrzeniu w przeszłość. Panno Mini, jeżeli możesz. Dobra, dobra, tak jakby ja totalnie nie myślę, że to ma... będzie dobre, ale dobra. Boże, nie będzie dobre, ale dobra. Ach. Incydent z, z tamtego roku. To było tak jakby ostatniego roku w maju. Ja tak jakby totalnie coś się złego zdarzyło, tak jakby w mojej klinice. I tak jakby na noc tego incydentu moja siostra totalnie była zmęczona jazdą. Ja byłam to, to, tak jakby totalnie tak, że zmęczona, a więc tak jakby totalnie ja tak jakby totalnie zasnęłam w miejscu dla pasażera. Hmm, tak.
Hmm. Ja tak jakby obudziłam się z powodu tego uderzenia i tak jakby ja zauważyłem morze ognia wokół mnie. I ja tak jakby otworzyłam drzwi i tak jakby uciekłam. Hmm. Ja myślę, że słyszałem o tym wypadku. Wszyscy o tym mówili. Dzień po dniu, o, przez cały rok. Tak to wtedy, kiedy doktor Gray odurzył swoją córkę i siostrę. Ała! To były tylko plotki, totalnie niepodstawne. Hmm, tak. Panie Wright, niech pan zacznie te swoje przesłuchanie świadka, bo chcemy zakończyć tę rozprawę. Bardzo dobrze. Znaczy, to jest niemożliwe, aby udowodnić, że doktor Gray był odurzony przez pannę Mini. Ta, to oznacza, że ja muszę wypracować to pod innym kątem. Wypadek z ostatniego roku. No więc przyciśnijmy świadka na... Pff, na tym, jak mówi, że była odurzona jej siostra. Ona była totalnie zmęczona, to masz na myśli wykończona? Tak jakby ona musiała rozmawiać z policją i tak jakby została przesłuchiwana, tak jakby każdego dnia. To było tak jakby totalnie okropna sytuacja. Nie o to się martwię, tylko jak się zastanawiam, czy ten wypadek był w ostatnim czasie. A więc dlaczego ty nie zamienicie się miejscami? He? Tak jakby o czym ty gadasz? Ma na myśli zamianę kierowców? Jeżeli twoja siostra była taka zmęczona, to mogłaby się zamienić z nią miejscami. Prawda, prawda. A, ba, ale tak jakby ja, tak jakby nie mam yy, prawa jazdy. To dla mnie nowość, ja nawet nie wiedziałam o tym. Ja także nie mam pojęcia o twojej, twoim prawie jeździe, panno Mini. Panno Mini, proszę dodać to do, do swoich zeznań. Tak jakby dobra, tak czy inaczej. Ja tak jakby byłam zmęczona, więc zasnęłam na miejsce pasażera. Na... Hmm. Jakby... Hmm. Tak jakby otworzyłam drzwi i uciekłam. Ja tak jakby nie miała mojego prawa jazdy. Jeżeli nie miała prawa jazdy, to czemu mamy je przy sobie? Panno Mini. Niezłe kłamstewko. Jak tak jakby, o co ci chodzi? Ja wiem, że ty masz swoje prawo jazdy. To jest zdjęcie, które dałaś... Yy... No, to jest zdjęcie pochodzące z twojego prawa jazdy. Yy. To ma wszystko znaczyć, panno Mini. E, y, e, mm, tak, to jest tak, tak się zgadza. E, tak, ja tak jakby miałam y, prawo jazdy, ale... Ale miałam go aż po tym incydencie. Nie, nie miałaś go. Miałaś go na czas wypadku. Dyrektor Hotti, czy ten gość, który go udaje, tak powiedział. Co? O czym ty gadasz? Czy ty gadasz, znaczy ty gadasz o tym zboczonym dyrektorze z tamtej kliniki? Tak, ten zboczony doktor z kliniki. I, a skąd ty wiesz, że jest zboczony? Ała! Nikogo to nie obchodzi. Świadku, kiedy ty otrzymałeś, kiedy otrzymałeś swoją y, prawo jazdy? Tak jakby w listopadzie. Co? Listopad? Wypadek wydarzył się w maju. To było pół roku temu, panie Phoenixie Wright. Ty, ty, co? Co? Ty, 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 to ma wszystko znaczyć, panie Wright. <laughs> Teraz morderstwa wypadku panna Mini miała swojego prawa jazdy. Eee... Ała!
Płacza, mój bicz będzie ci pomagał. Tak czy inaczej, bez prawa jazdy świadek nie mógł się zamienić yy, miejsc z jej siostrą. Ja tak jakby jestem totalnie zadowolona, ale ja tak jakby nawet jeżeli by miała moje prawo jazdy, ja tak jakby nie myślę, że moja siostra pozwoliłaby mi prowadzić. Hmm? Ała! Nie mów tylko tak h do siebie. Ale ty, ty nie tylko ty nie mija, proszę. Najpierw ten bicz, ten ból, a teraz a, Panno Mini, dlaczego ty myślisz, że yy, nie mogłabyś prowadzić tak czy inaczej? E, e, to ponieważ myślę, że ta sytuacja pozwoli, no powinna być u, w zeznaniach. Panu Mini, jeżeli pani może. E, tak jakby trochę to irytujące, ups, tak jakby, przepraszam. Nie o to mi chodziło. Nie pozwolono by mi. Ja tak jakby wtedy, ja mam totalnie blisko, aby dostać swoje prawo jazdy. Moja siostra była tak jakby totalnym fanem samochodów i tak jakby bardzo je doceniała. Ona tak jakby właśnie dostała bardzo błyszczący samochód sportowy. I ona tak jakby powiedziałaby, nie, w ogóle nie pozwolę ci, aby jakiś noob <laughs> prowadził taki samochód. A więc tak jakby ja skończyłam na miejscu pasażera na tą, tą noc. Hmm, rozumiem. Jasny czerwony samochód sportowy. A więc teraz obrona może zacząć przesłuchanie świadka. Hmm. Nie, nie jestem zbytnio znawcą samochodów, ale... Ale świadek się zna, więc napowie. Dobra, chodźmy do zeznania, jak mówi, że dostała ten samochód. I niech nam powie o nim więcej. To był nowy samochód. Tak? Ona go właśnie dostała i on była ze Zjednoczonego Królestwa. Ha? Z Zjednoczonego Królestwa? Czy to, czy to są inicjały twojego chłopaka? To był bardzo specjalny model. A on właśnie czekał z... A, no, ona czekała, aby go... A, czekała cały rok, aby go dostać. Może naprawdę kocha samochody. A więc to będzie oczywiste, żeby następnym latem było. Ale naprawdę ja się znam na samochodach. Jeżeli... Być może coś z tego wyjdzie, ale... Wysoki sądzie, tak? Proszę, niech świadek doda to, co właśnie będzie do swoich zeznań. Zobaczymy tę część o specjalnym samochodzie z Musztak. Ech. Dobrze, jeżeli lubi pan tak samochody, a więc to nie jest mój punkt. Ale być szczery, ja nawet nie wiem, co, czym mój punkt jest, ale panu Mini. A więc proszę, czy można brać pani swoje zeznania? Jasne, co tam? Było to specjalnym modelem. Krzyknąłem, wstrzymaj się, ale bardzo mocno, ale nie wiem, o co mam właściwie zapytać. E, a więc tak. <laughs> O co ja powinienem zapytać? Zacznijmy od tego, dlaczego brytyjskie samochody są dobre? Tak jakby, he? One są drogie i mają... E, miejsce kierowcy jest po drugiej stronie niż tutaj w Stanach. To byłoby trochę dziwne, dla, aby posiadać taki. Taki jakby, he?
To całe, to, że kierowca był po drugiej stronie i tak dalej, to nie, nie jest trochę dziwne? Ty, o, skąd ty o tym wiesz? Ty, bestio, ty, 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 ty powinien zginąć, ty jesteś mędą, ty powinien cię wykastrować. E, wybacz. Jej osobowość się nagle tak zmieniła. To jest interesujące, czyż nie, Phoenix? Kawałek po kawałku udało nam się zobaczyć prawdziwą sprzeczność za tym wszystkim. Hmm. Dobra. A więc siedzenia są po prawej stronie, tak? A jeżeli sobie spojrzymy na yy, tą gazetę, to Ini Mini twierdzi, że wyszła... Hmm. Ja otworzyłam prawe drzwi i tak jakby wyszłam stamtąd. Ale jeżeli wyszła z prawej strony, a kierowca jest po prawej strony, to znaczy, że ona prowadziła samochód. Panno Mini, czy pamiętasz ten artykuł? Hmm? W tym artykule jest na temat tego wypadku. Ty powiedziałaś mi coś takiego. Ale otworzyłam prawe drzwi i tak jakby udało mi się wydostać. To się zgadza, czyż nie? Tak jakby dlaczego nagle z tym skakujesz? Wysoki sądzie, po jakiej stronie jest miejsce pasażera? Po lewej czy po prawej? Cóż, to jest oczywiste, że po prawej stronie, ponieważ kierowca jest po lewej. To byłoby, gdyby to był amerykański samochód. Ale to jest zupełne przeciwieństwo brytyjskich. Przeciwne? Ta dwójka z nich jechała właśnie brytyjskim samochodem. W tej sprawie o, miejsce pasażera było po lewej stronie. Uuu! To ma wszystko znaczyć. Panno Mini, ty powiedziałaś, że udało ci się wydostać przez prawe drzwi z tego samochodu. A jeżeli posiedziałaś na tej stronie, to by oznaczało, że byłaś kierowcą. Aaaa! Spokój, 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 spokój! Spokój, ała! Panie Phoenixie Wright, to jest tylko jakieś pierdolenie. Inni powiedziała, że osoba, która prowadziła, była jej starsza siostra Mini Mini. To jest właśnie co inni powiedziała, ale yy, to jest... Jej historia się trochę plącze. Jednakże popełniła bardzo wielki błąd w swoich zeznaniach. Phoenixie. Na to, że udało ci się w końcu znaleźć prawdziwego mordercę. Jeżeli uda nam się... Jeżeli połączymy wszystkie kropki, to będzie tylko jedna możliwa odpowiedź. Chciałem zapytać o coś sąd. Ini albo Mini. Kto naprawdę prowadził ten samochód? Prowadził ten samochód Mini Mini. Odpowiedzią jest jedna osoba, która prowadziła ten samochód. Mini Mini. Bo przede wszystkim to sprawia, że tylko ta osoba mogła legalnie prowadzić samochód. Ale ty właśnie powiedziałeś, że świadek Ini Mini była właśnie kierowcą. Co prowadzi nas do następnego pytania. Ja do następnego pytania? Boże. Kto jest tą osobą, która właśnie stoi na miejscu świadków? Ech. Co to za idiotyczne pytania, panie Phoenixie Wright? To imię świadka to... Imię świadka to... Ja ci powiem, jakie jest imię. Połowa kary! Imię tego świadka to...
Mini Mini. To jest właśnie twoje prawdziwe imię. Ze wszystkich niedorzecznych niedorzeczności. A więc jak ty wyjaśnisz jej wygląd? Kiedy ona została zabrana do szpitala, świadek miał y, wiele poważnych y, tam spaleń, no, na przykład, a więc musieli przeprowadzić y, całą rekonstrukcję i użyć do tego zdjęcia. Całą rekonstrukcję operacji? To jest to zdjęcie, które dała doktor na ten czas. To się zgadza! To jest zdjęcie jej młodszej siostry! Nie! Ale Mini Mini, ona umarła w tym wypadku samochodowym. To jest właśnie to, o czym wszyscy myśleli. Jednakże, to nie jest ta sprawa. A więc to ciało, które zostało znalezione w, po zniszczonej stronie, to byłoby ciało prawdziwej Ini Mini. Czyż nie tak, panno Mini Mini? Ten wypadek samochodowy jeden rok temu. Osoba, która umarła w tą noc, była Ini Mini. Jej siostra Mimi. Ona ukradła jej w twarz i odrodziła się jako Ini. Razem z tym udało się wymazać Mini Mini z istnienia. Wysoki sądzie, jestem pewny, że możesz zobaczyć, dlaczego Mini musiała teraz zabić doktora Greya. O co ci... Oła! Co znaczy, znaczy ten nonsens? Doktor Grey chciał wezwać duszę zmarłej osoby. A dokładnie mówiąc, duszę tej pielęgniarki, która umarła w tym wypadku, panny Mini Mini. Jednakże to było niemożliwe, ponieważ Mini Mini wciąż żyła! I ten fakt yy, mógłby być odkryty, kiedy przyzywanie by nie wyszło pozytywnie. A więc ten świadek musiał powstrzymać to wydarzenie. Za wszelką cenę. I, i, i to właśnie dlatego ona musiała zabić doktora Turnera Greya? To co starasz się powiedzieć? Tak. Przed tym przyzwaniem doktor Grey miał niefortunne spotkanie z tym świadkiem, yy, a, ponieważ stała się na po, yy, kontaktach z zmarłymi. I w ten właśnie moment jego przeznaczenie zostało przesądzone. Co? A więc panna Ini miała na myśli pannową karma. Eee! Dlaczego powiedziałeś moje imię właśnie teraz? Bo na to, że została zdemaskowana. Świadku? To się zgadza, przyznaję się. Moje prawdziwe nazywam się I, I, Mini Mini. Hm? Ten doktor, on zasługiwał na to ostatecznie. A byłem tak blisko, aby wita- finalnie wymazać Mini z istnienia. Tak blisko. Ale, ale dlaczego? Dlaczego poszłabyś tak daleko, aby rzucić samą siebie? Aby zostać własną siostrą? Ja myślę, że rozumiem dlaczego. Mini Mini chciała, aby jej własna wy... wy... aby jej, no, wyparowała z tego istnienia świata i tak dalej, ponieważ To jest, to jest, to jest na temat tego wypadku. Doktor Gray miał rację. Błąd został spowodowany przez tą pielęgniarkę. Pielęgniarkę, która nazywała się Mini Mini. To się zgadza. Osoba, która tutaj stoi przed... To osoba, która stoi przed, teraz przed nami. I kilka tygodni po tym, jak to się wydarzyło, Mini Mini miała ten wypadek samochodowy. Kiedy straciła swoją młodszą siostrę. Ten czas nie mógł być jeszcze gorszy. czternaście pacjentów umarło w tym wypadku i jej własna siostra także. To było zbyt wiele, aby samemu unieść. Ja odnalazłem drogę, aby od tego wszystkiego uciec. Jedyną drogę. Ona straciła wszystko ty, przez te okna z tego wypadku. Jej siostrę, nawet jej własną twarz. To była jej ostatnia szansa. Jej szansa, aby zwrócić jej przeszłość i zacząć nowe życie jako jej siostra. Niewiarygodne. Plan, który przerasta nad moją y, świetną wyobraźnię. Ten głupiec. Gdyby tylko nie, za, nie, y, nie chciałby się dowiedzieć o tym przyzywanym Mambo Jumbo. Mambo Jumbo? Zostanie Ini było najgorszą rzeczą, jaką doświadczyłam w całym swoim życiu. Wzywanie medium, okultyzm. Nienawidzę tego. Nienawidzę tego wszystkiego. Wierzę, że udało nam się rozwiązać wszystkie rzeczy, które tutaj były. Dlaczego morderstwo tak się potoczyło? Dlaczego panna Morgan Fey pomagała ci w tym planie? Tak znaczy, ja wierzę, że to wszystko stało się jasne. Niewinność oskarżony Maya Fey. To jest... To jest niedorzeczne. Ja, ja jestem perfekcyjna. Ja, moja... Ja, Franziska von Karma. <clears throat> Będę... Yy, będę zadowolony oglądając dzisiejsze wiadomości panów Karma. Jak to było? Mówiła, że to później cały świadczysz, nie? Więc twoja porażka to jest... O! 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 Jeszcze raz! O kurwa! Nie, Phoenix! Trzymaj się, Phoenix! Phoenix! Ten kort jest żartem! A więc teraz. Na to, że tro... minie trochę czasu, zanim pan Wright dojdzie do siebie. A więc chciałbym zakończyć ten werdykt. Niewinny. I Phoenixa nie ma. Dobra, umarliśmy. Koniec serii. Dziękuję. To wszystko, stąd kończę obrady. Gratuluję, Maja. Siostrzyczko!
Miło cię znowu zobaczyć, Maja. Jak się czujesz? Siostrzyczko, siostrzyczko! Ja nikogo nie zabijam, czyż nie? Nie, nie zrobiłaś tego. Nie, to było tylko snem. Naprawdę złym snem. Wiesz, siostrzyczko, po moim śnie ja czułam naprawdę y, y, rodzinny zapach. Rodzinny zapach? Ja w środku tego naszego y, pudełka z ubraniami, prawda? To pudełko. To było pudełko, w którym my, ty używała, y, ty chowałaś swoje ciuchy. Bardzo długi czas temu. To się zgadza? Hmm, jest jeszcze jedna rzecz, której nie rozumiem. O co chodzi? Dlaczego mi... E, co by się stało, gdyby Maja nie strzeliła do doktora Greya? Ja się... My tam weszliśmy, bo nie słyszeliśmy wystrzały. Ja myślę, że Mini Mini planowała po prostu otworzyć drzwi własnej osobie. I wtedy ty i Lota byście, bylibyście świadkami takiej sceny. E, przejęta Maja Fey, która właśnie popełniła morderstwo. A miała to zaplanowane w najmniejszych detalach, hm? Nick! Gratuluję, Maja. Dziękuję! Na to, że udało ci się znowu mnie wydostać z tego wszystkiego. Cóż, no wiesz. Ale naprawdę nie chcę, aby coś takiego wydarzyło się ponownie. Hm? Jest w porządku, ponieważ ty mi pomogłeś, Nick, ale każdego czasu, kiedy coś się udaje, ja po prostu tracę kogoś ważnego dla mnie. Najpierw moją siostrę, teraz moją ciotkę. Hej, Nick, powiedz mi. Powiedz mi, dlaczego moja ciotka poszła, chciała zrobić coś takiego okropnego? Dlaczego ona pomogła Mini z takim planem? Ja po prostu, ja po prostu tego nie rozumiem, Nick. Maja, to jest koniec. Dlaczego tego nie zostawisz? Nick, proszę, ja potrzebuję odpowiedzi. Powód, dla którego Morgan pomogła mi z tym planem, był... He? Pearly? czternaście lat od teraz nowa mistrzynia zostałaby urodzona w yy, wiosce Karain. I ta osoba byłaby ty, Maja. I? Ale gdyby cię tam nie było, wtedy głów, yy, główna krew rodziny wyparowała. I to, co by to oznaczało? Oddzielna druga gałąź rodziny, moja ciotka. Nie. Y, moce y, spiryczne Morgan są zbyt słabe. Osobą, osobą, która by była, to byłaby Pearls. Co? Wszystko zostało zrobione dla jej dobra. To było po to, aby Pearls mogłaby zostać naszą mistrzynią. Tak, mogę teraz zobaczyć. Hmm? Czy Maja coś właśnie powiedziała? Myślę, że to, co powiedziała, to było... Tak myślałam.
Mój najdroższy skarb Pearl. Jesteś jedyną osobą, która mogłaby zostać mistrzynią Karen, drogie dziecko. Poświęciłam to wszystko, wszystko dla ciebie. Mogłam tej bezużytecznej pielęgniarce popełnić to morderstwo i pracować z tym, tą szczęśliwą bijaczką prokuratorką. To było takie wkurzające, że ta główna rodzina, ta Maja Fey. Ale powinnam być cierpliwa, moja droga Pearl. Szansa kiedyś nadejdzie. Twój czas nadejdzie.
Yeah.